Hejka wszystkim, z wami Maxim Shust i dzisiaj my pogadamy o samym ulubionym zajęciu wszystkich ludzi na świecie. Na tle mojego ulubionego łóżka. I to nie będą po prostu lifehacki, dzięki którym uzbieramy dużo wyświetleń, a to naprawdę będą bardzo pomocne lifehacki dla was, kochani. I dzisiaj my pogadamy o śnie. I to jest bardzo aktualny temat, jak i dla was, tak i dla mnie. Bo ja na przykład bardzo często mam problem ze snem, myślę, że wy też. Więc w tym filmiku wam pokażę najlepsze triki, dlatego żeby wasz sen był lepszy i pomocniejszy. Więc lecimy. Lifehack numer jeden. Jeśli leżysz na łóżku i czujesz się niewygodnie lub jest ci niekomfortowo, to ja wiem, jak ci pomóc. Tobie po prostu tylko trzeba zapamiętać tą pozę, w której się obudzasz. I to właśnie będzie ta poza, w której jest ci wygodnie spać. Przyjmuj tą pozę i voila, zasnąć będzie łatwiej. Lifehack numer dwa. Najlepiej jest wykonywać ten sam zestaw czynności przed snem. Coś, co nie wymaga stresu psychicznego i fizycznego. Na przykład zaścielić pościel przed snem, poczyścić ząbki, pozbierać na przykład jeśli idziemy do szkoły plecak, coś takiego typu. Pooglądać filmiki Maxima Shust. I po chwili sekwencja tych samych czynności będzie się kojarzyła twojemu ciału ze snem. A jeszcze najlepiej wszystko to połączyć z budzikiem. Ustawiacie sobie na przykład budzik na godzinę dziesiątą i potem robicie wszystkie te działania, które mówiłem wcześniej, na przykład plecak, czyszczenie zębów i tak po kolejności. Więc wymyślicie sobie swój rytuał. To musi wam bardzo pomóc. Lifehack numer trzy. Rozciągajcie się przed snem. Nie ma potrzeby zbytnego wysiłku. Po prostu trochę porozciągaj szyję, mięśnie, ramiona, nogi i to rozluźni twoje mięśnie. I dzięki temu będziesz bardziej zrelaksowany i będzie ci wygodniej się położyć w łóżko i znaleźć wygodną pozę, więc korzystajcie. Lifehack number four. Tak naprawdę ja byłem bardzo zdziwiony, ale jak się okazało, spać lepiej na lewym boku. Kiedy ja postanowiłem, że chcę się dowiedzieć dlaczego, to ja znalazłem bardzo dużo artykułów z powodu tego, że spanie na lewym boku poprawia trawienie, wzmacnia układ limfatyczny, że to jest dobre dla serca, zmniejsza zgagę, wspomaga krążenie krwi i nawet optymalne dla kobiet w ciąży. What? Więc jeśli jesteście zainteresowani, możecie poszukać tego w internecie, ale ja wam polecam pozę spania na lewą stronę. Numer pięć. Niestety wszystkie urządzenia typu telefony, laptopy, wszystko co jest światłem, to bardzo szkodliwe jest dla snu, więc, więc wszystkie urządzenia będziemy musieli wyłączyć za pół godziny przed snem lub wykorzystać tą funkcję, która leży u nas pod nosem, Night Shift. Ta funkcja zmniejsza jasność na telefonie, więc ta funkcja jest, kochani, dla nas, więc korzystajmy z niej razem, ok? A jeśli używasz, to jesteś super!
Jeżeli ci przeszkadzają zasnąć jakieś dźwięki, na przykład szczekanie psa, dźwięk z ulicy, głośne sąsiedzi, głośne goście, którzy siedzą u ciebie do późna, czy młodszy brat, czy młodsza siostra, to ja polecam ci włączyć specjalną muzykę w słuchawkach dla snu. Ją można bardzo łatwo znaleźć, na przykład wbijcie w YouTubie muzykę dla snu lub na Spotify, a w słuchawkach nie będzie słychać, co się dzieje wokół. A jeśli ci się spodoba, możesz na przykład zasnąć pod dźwięk deszczu. Mi to na przykład bardzo często pomagało. A jeżeli chcesz, ja mogę się podzielić swoją muzyką, którą ja słucham, jeśli mi ktoś przeszkadza zasnąć. Link do tej piosenki zostawię u siebie na Insta Stories. Jeśli jesteś zainteresowany, to możesz wbijać. Słuchajcie na zdrowie. Ja szukałem w internecie, jak najlepiej spać i się okazało, musicie mieć przy sobie kompas, że lepiej spać głową na północ. Moim zdaniem to jest bardzo dziwne, ale jak tutaj piszę w internecie, że spanie głową na północ polepsza samopoczucie i polepsza twoje zdrowie, więc możemy sprawdzić ten lifehack razem, piszcie potem w komentarzach. I ostatni lifehack, żeby się obudzić. Żeby szybko wstawać i długo nie leżeć, zapamiętaj jeden trik. Kiedy ty ziewasz, to nie znaczy, że twój organizm chce spać. To on takim sposobem stara się nie zasnąć. Więc rano jak najwięcej ziewaj, takim sposobem szybciej się obudzisz. No i na dzisiaj, kochani, to wszystko. Tak naprawdę tych trików było ponad trzydzieści, ale ja, kochani, wybrałem dla was najlepsze. Więc dziękuję, że byliście, zostawiajcie łapki do góry, dawajcie subika i wbijajcie na inne social media, linki będą na dole. Więc dziękuję i pozdrawiam.